Przed nami okres świąteczny, pachnący mandarynkami, goździkami i innymi korzennymi przyprawami. Dziś powiem Ci, dlaczego warto je stosować nie tylko od święta. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z nowymi, ważnymi tematami zdrowotnymi. Czy pamiętasz ten korzenny zapach, który unosi się w kuchni podczas pieczenia świątecznych pierników? Przyprawy korzenne to esencja ciepła i głębi smaku, który przenosi nas w świat tradycji i egzotycznych przygód. Od tysięcy lat były one skarbem o wielkiej wartości. Handlowano nimi na odległych szlakach, a w medycynie ludowej przypisywano im wyjątkowe właściwości zdrowotne. Cynamon czy goździki od wieków wzbogacają smak i zapach potraw, ale także pomagają w leczeniu różnych dolegliwości. Korzenne przyprawy, takie jak imbir, były cenione nie tylko za swoje kulinarne zastosowania, ale również za moc, jaką wnosiły do domowych środków leczniczych, pomagając na przykład w problemach trawiennych czy przeziębieniach. I właśnie od imbiru chciałabym zacząć. Imbir jest rośliną przyprawową, jadalną i kosmetyczną. Naturalnie występuje na obszarze południowo-wschodniej Azji i jest jedną z pierwszych przypraw korzennych, jakie zostały przywiezione do Europy. Jeszcze do niedawna używany sporadycznie. Dziś ma szerokie zastosowanie w kuchni, bo dodaje smaku daniom azjatyckim i wypiekom. Kłącza imbiru są jadalne, mają niepowtarzalny, intensywny aromat, ale warto go używać również w celu przeciwdziałania chorobie lokomocyjnej. Jest podstawowym składnikiem aptecznych środków właśnie na tę dolegliwość. Samo żucie plasterka imbiru przyniesie podobny skutek co zażycie tabletki. Co dalej? Wspomaganie wydzielania soków żołądkowych, pracy jelit, niwelowanie wzdęć, oczyszczanie organizmu z toksyn, lepsza koncentracja, łagodzenie migreny, bólu stawów czy stanów zapalnych w organizmie i szybsza walka z chorobą, ponieważ działa przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Imbir można spożywać na surowo, a poza tym sprawdzi się w formie naparów. Przygotować można z niego również tak zwane złote mleko, czyli miksturę, w której skład wchodzi przede wszystkim mleko i kurkuma, ale dodatkowo może być ona wzbogacona różnymi dodatkami, w tym chociażby imbirem, czy też cynamonem, goździkami i miodem. Imbir można dodać też do herbaty, szczególnie przy przeziębieniu polecana jest herbata z imbirem. Na co ona pomaga? Taki ciepły napój bardzo dobrze sprawdza się przy kaszlu, a poza tym ma działanie przeciwgorączkowe.
Imbir na bolące gardło i kaszel sprawdza się również bardzo dobrze. Pomaga zwalczać przeziębienie szybciej i efektywniej. W prewencji natomiast picie wody z imbirem szczególnie polecane jest w godzinach porannych, najlepiej na czczo tuż po przebudzeniu. Jest to jeden z lepszych sposobów, by już od rana czerpać wiele cennych właściwości imbiru. Kolejna wartościowa przyprawa to cynamon. Te pozawijane w ruloniki aromatyczne laski o brązowej lub rdzawej barwie, pochodzące w dużej mierze z Chin, Indonezji, Sri Lanki, wykorzystywane są w potrawach azjatyckich, deserach i rozgrzewających napojach. Dawniej cynamon był wykorzystywany jako preparat pomagający utrzymać higienę jamy ustnej, pobudzający krążenie i niwelujący problemy trawienne. Dziś przede wszystkim stosuje się go jako środek silnie dezynfekujący, ponieważ przeciwdziała rozwojowi chorobotwórczych bakterii, działa też przeciwwirusowo, o właściwościach przeciwzapalnych, wspomagający pamięć i koncentrację, niwelujący stres i pomagający zwalczać depresję, ponieważ poprawia dopływ krwi do mózgu. Wspomagający przemianę materii, spalanie tłuszczu oraz obniżenie poziomu cholesterolu i cukru, zwalczający przeziębienie oraz poprawiający trawienie, zwłaszcza po obfitych, świątecznych posiłkach. Zapach cynamonu działa na wiele osób relaksująco i odprężająco. Nawet mała ilość cynamonu dodawana regularnie do diety może wpłynąć pozytywnie na zdrowie, bo ta mała przyprawa ma wielką moc. I na koniec goździki. Od tysięcy lat są one wykorzystywane w medycynie indyjskiej oraz ajurwedyjskiej jako lek na bardzo wiele dolegliwości. Z powodu zawartego w nich eugenolu wykazują szereg właściwości zdrowotnych. Do najważniejszych należy zaliczyć działanie antybakteryjne. Żucie goździków pomaga zabijać bakterie i tym samym zapobiega infekcjom. Działanie przeciwwirusowe pomagają przy przeziębieniach i infekcjach wirusowych gardła oraz górnych dróg oddechowych. Działanie przeciwpasożytnicze: z pomocą goździków skutecznie można zwalczyć nawet lambliozę. Działanie przeciwgrzybicze doskonałe do leczenia kandydozy. Dodatkowo regulują pracę układu pokarmowego, wykazują działanie pobudzające procesy trawienne. Działanie przeciwbólowe. Żucie goździków może zwalczyć ból zęba. Ponadto działanie znieczulające goździków jest wykorzystywane w stomatologii. Oraz zapobieganie bólom reumatycznym. Zewnętrznie stosowany olejek goździkowy pomaga pozbyć się bólu mięśni i stawów. Goździki są powszechnie znane jako przyprawa dodawana do wielu dań. Kojarzą się ze świętami Bożego Narodzenia, gdyż są aromatycznym składnikiem pierników i kompotów świątecznych. Słodki i korzenny aromat przyprawy nadaje również daniom niezwykłego smaku. Ale z goździków można także przygotować napar do stosowania przy zapaleniu jamy ustnej i gardła.
Tak więc po przyprawy korzenne warto sięgać nie tylko ze względu na ich cudowny aromat kojarzący się ze świętami, ale przede wszystkim dla ich właściwości prozdrowotnych. Chciałabym polecić w tym miejscu preparat Laurosept Forte. Jest to suplement diety łączący olejek laurowy, kurkumowy i imbir, wspierający układ chrzęstny i kostny. Posiada właściwości rozgrzewające i odprężające, co jest korzystne, zwłaszcza w okresie zimowym. Z kodem NATURA rabat minus 15% na Laurosept Forte oraz inne preparaty wspierające zdrowie. Dziękuję za Twoją obecność i do zobaczenia.